Im większy mój brzuch rósł, tym bardziej e, zaczynałam zdawać sobie sprawę, że nic się nie wydarzy, jeżeli chodzi o mój związek z moim byłym partnerem dalej. Jego zainteresowanie nami malało z dnia na dzień. Bardzo mocno towarzyszył mi ogromny wstyd e, za to, co się wydarzyło, za to, kim teraz jestem. Jak byłam jeszcze w Holandii i wracałam już po tym roku pobytu z Jonathanem w Holandii do Polski, to no, zaczęły do mnie docierać takie realia życia. I ja wtedy bardzo mocno się modliłam właśnie taką modlitwą, że Boże, ja Tobie oddaję moje dziecko i Ty bądź mu ojcem i Ty bądź dla mnie partnerem, bo ja sobie nie jestem w stanie sama poradzić. Odkąd pamiętam, w sensie z dzieciństwa, zmagałam się z ogromnymi kompleksami i poczuciem samotności. Pomimo tego, że byłam bardzo towarzyską i jestem bardzo towarzyską osobą, to cały czas czułam, że jestem sama, że, że jestem gorsza, że jestem brzydka i że nie jestem atrakcyjna i że, i że po prostu to wszystko zmierza w jakimś takim dziwnym kierunku. I w tym wszystkim nie umiałam odnaleźć Boga. Myślę, że to też wynika z tego, że wychowałam się w bardzo konserwatywnym kościele, który pokazywał mi Boga, który karze i nagradza, który oczekuje, który wymaga. Nie wiedziałam, w jaki sposób mogę do Niego przyjść i powiedzieć, że nie jestem zadowolona z tego, jak On mnie uczynił. W związku z tym nie byłam w stanie wybudować z Nim żadnej głębszej relacji, tylko po prostu wypełniałam swój chrześcijański obowiązek chodzenia do kościoła, modlenia się rano i wieczorem. Ogólnie przez całe moje czasy liceum, studiów, mimo że myślę, to nie było kompletnie widoczne z zewnątrz, właśnie takie, takie uczucia mi towarzyszyły, ponieważ z zewnątrz byłam, byłam typowym sangwinikiem, duszą towarzystwa i nikt by, myślę, niczego się nie domyślał. E, natomiast właśnie później wyjechałam do Holandii w celach zarobkowych, oczywiście tylko na chwilę, żeby dorobić. I tam było zupełnie inaczej. Tam nie było kościoła, tam nie było rodziny, tam no, nie było żadnych hamulców. Tam, tam była jedna wielka wolność. Bardzo mi się to podobało. Była taka różnorodność kulturowa. Spotkałam osoby, dla których byłam atrakcyjna, którym bardzo się podobałam.
które, które zaczepiały mnie na ulicy. No, muszę przyznać, że ten czas w Holandii, przynajmniej na początku, bardzo pozytywnie wspominam. Oczywiście tylko i wyłącznie pod względem takich emocji, które były na chwilę, bo wracałam tak czy siak do pustego mieszkania, ale dzięki tym wszystkim imprezom, tej wolności, tym wszystkim ludziom, ja nie myślałam o mojej przyszłości, nie myślałam o tym, że mam dwadzieścia kilka lat i ciągle jestem sama. Nie myślałam o tych wszystkich pytaniach, które były mi zadawane w Polsce, co dalej, co dalej będziesz robić, a kiedy dzieci, a kiedy mąż i to wszystko w ogóle nie musiałam o tym myśleć. Liczyło się tylko to, żeby się dobrze zabawić, żeby e, pieniądze były, bo praca była, wszystko, e, wszystko się układało na tamten czas naprawdę dla mnie bardzo dobrze, idealnie. E, natomiast nie było w tym Boga. Z czasem poznałam tatę Jonatana, e, którego historia nie zachęcała, e, żeby z nim cokolwiek budować i, i, i rzeczy, które o nim się dowiadywałam, powinny już na samym początku mnie powstrzymać przed wchodzeniem w nim, z nim w jakąkolwiek relację, ale em, myślę, że próbowałam wtedy zrzucić troszeczkę odpowiedzialność za pewne decyzje na Boga. Tata Jonatana starał się o mnie dwa lata. Dwa lata gdzieś tam się przypominał, pytał, zapraszał. I wtedy zaczęłam właśnie tak przychodzić do Boga. Boże, co to za człowiek? Czy, czy to faktycznie to? Fizycznie to był generalnie mój ideał. I, i wiem, że wtedy właśnie modliłam się, mówię, dobra, skoro tak chcesz, to, to ja to zrobię. To spróbuję, to umówię się z nim, ale to ty mi go dałeś. To, to było takie <laughs> nienormalne wręcz. To był mój pierwszy mężczyzna w ogóle. Miałam już wtedy dwadzieścia pięć lat i myślę, że już też mocno decydowało to, że to już jest ten czas, że po prostu jak nie teraz, to już nigdy, ja po prostu muszę. To był bardzo trudny związek od samego początku. Bardzo nam się, bardzo dużo czym się kłócili. Myślę, że tutaj różnice kulturowe, ale też może podejście do życia moje i jego. Ja bardziej oczekiwałam faktycznie związku na wyłączność, małżeństwa, rodziny. On teoretycznie też cały czas tak uważał, ale praktycznie wyglądało to zupełnie inaczej. I po różnych, wielu zmaganiach e, okazało się właśnie, że, że jestem w ciąży. E, Równocześnie w tej całej historii zmagałam się z ogromnymi problemami zdrowotnymi, ginekologicznymi. E, miałam wiele operacji i e, w końcu w Holandii e, również zrobiłam badania na płodność i równolegle z zajściem w ciążę mm, lekarz zadzwonił i powiedział, że te wyniki są pozytywne, czyli nie mogę mieć dzieci.
Ale widzi, bo wtedy już pojawiłam się w szpitalu z krwawieniami i zagrożeniem tej ciąży. Widzi, że byłam w szpitalu i no tak próbował, myślę, mnie powstrzymać, żebym się za bardzo nie ekscytowała, że, że, że jest mała szansa, że donoszę tą ciążę. I wtedy byłam bardzo przygnębiona, bardzo mi było smutno i byłam wręcz załamana, ale prawda jest też taka, że jedyna rzecz, o której marzyłam całe życie, to było dziecko. Nawet w liceum, w gimnazjum bardzo często pracowałam jako opiekunka i dorabiałam jako opiekunka i myślę, że myślałam, że jeżeli będę miała to dziecko, to ja przez nie pokażę, jaka ja jestem. Naprawdę, jak, jak powinno się żyć. I teraz, kiedy miałam szansę mieć to dziecko, no były takie, a nie inne informacje, a z drugiej strony właśnie kompletny brak wsparcia mojego partnera. I wtedy jakoś tak chyba sobie przypomniałam o tym Bogu naprawdę. I zaczęłam się modlić: Boże, jak Ty mi dasz to dziecko, to, to ja już obiecuję, że, mm, że ja już po prostu się zmienię. Nawet nie wiedziałam, co mam zmieniać, ale po prostu, że już będzie inaczej. I um, byłam bardzo zdesperowana wtedy. Im większy mój brzuch rósł, tym bardziej e, zaczynałam zdawać sobie sprawę, że nic się nie wydarzy, jeżeli chodzi o mój związek z moim byłym partnerem dalej. Jego zainteresowanie nami malało z dnia na dzień. Z miesiąca na miesiąc coraz bardziej sobie zdawałam sprawę, że chyba jednak będę sama z tym dzieckiem. I co to będzie, jak ono się urodzi? Um, nie dość, że będzie ciemnoskóre, <laughs> nie dość, że najprawdopodobniej będę z nim sama, e, to, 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 to jak to będzie wyglądać, co ludzie powiedzą i jak ja sobie poradzę. I to było takie strasznie bardzo stresujące. Po tym, jak Jonatan się urodził, rozstałam się z tatą Jonatana. Dalej bardzo mocno towarzyszył mi ogromny wstyd za to, co się wydarzyło, za to, kim teraz jestem. Spotkałam się wtedy też z takim moim znajomym, który mi powiedział, że jeżeli wychowam dziecko w takim poczuciu wstydu i gorszości, to ono na takie dziecko wyrośnie i nie będzie wiedziało dlaczego, ale tak właśnie będzie się czuło całe życie. I bardzo mocno mi te słowa utkwiły w sercu, bo wiedziałam, że teraz ja mam wpływ na to, jak Jonatan będzie się czuł i jeżeli ja mam jakiś problem ze sobą, to ja to muszę rozwiązać, żeby pozwolić mu żyć w wolności. I, i tak, jak Bóg dla niego zaplanował. Jonatan, kiedy się urodził, był dla mnie z jednej strony ogromnym marzeniem, spełnieniem, ale z drugiej strony był takim no, namacalnym dowodem mojego potępienia, tego, że jestem właśnie gorsza, że zgrzeszyłam. E, bardzo się wstydziłam tego, że jestem samotną mamą.
I, i bardzo to było dla mnie trudne, patrząc z jednej strony na Jonatana, którego kochałam, a z drugiej strony wiedząc, że gdziekolwiek nie pójdę, wszyscy pytają o tego ojca, tylko dlatego, że tam jest Jonatan, bo gdyby nie Jonatan, nikt by się nie interesował, czy mam męża, czy nie. E, natomiast właśnie z czasem, kiedy Jonatan rósł i, i zaczynał mówić, e, chodzić, e, Bóg przez naszą relację objawiał mi wiele mądrości, jak powinna wyglądać moja relacja z Bogiem, w jaki sposób ja kocham Jonatana, jak na niego patrzę, ile jestem w stanie mu wybaczyć, ile razy jestem w stanie powtórzyć to samo, żeby on usłyszał. I Bóg pokazywał mi, że tak samo może wyglądać moja relacja z nim, że Bóg tak samo jest cierpliwy, tak samo ma swoje limity, tak samo się czasem denerwuje. Eee, I okazuje się teraz, już to widzę, że moje dziecko, które właśnie wcześniej było takim źródłem oskarżenia dla mnie, teraz jest źródłem niesamowitego objawienia Bożej mądrości, Bożej miłości. I chyba najbardziej zaskakujące jest to, jak po prostu z niczego, z niczego, z czegoś po prostu grzesznego, brudnego w moich oczach Bóg zrobił taki skarb i taką mądrość. I no, myślę, że nie zdajemy sobie sprawy czasami, co, że tak powiem, mamy w zasięgu ręki, co czasem skreślamy, co czasem mm, nie dajemy temu szansy, a okazuje się, że to jest naj, naj, największy taki skarb w naszych mm, rękach. Jak byłam jeszcze w Holandii i wracałam już po tym roku pobytu z Jonatanem w Holandii do Polski, to mm, no, zaczęły do mnie docierać takie realia życia. I ja wtedy bardzo mocno się modliłam właśnie taką modlitwą, że Boże, ja Tobie oddaję moje dziecko i Ty bądź mu ojcem i Ty bądź dla mnie partnerem, bo ja sobie nie jestem w stanie sama poradzić. I, i na każdym kroku właśnie Bóg mi pokazywał, w jaki sposób On pewne rzeczy będzie załatwiał, robił. I naprawdę w tym wszystkim e, widzę, ile, ile dla mnie Bóg zrobił, jak błogosławi mi przez ten cały czas. Finansowo jesteśmy cały czas zabezpieczeni i jest tak, jakbym, jakbym po prostu miała męża z wypłatą. I ja mam swoją i niczego nam nie brakuje z Jonatanem. Mam, jest masę świadectw, w których pieniądze pojawiają się znikąd, które pojawiają się pieniądze, które nie powinny się pojawić. Jonatan dostaje prezenty, których, które chce, a nie do końca potrzebuje. E, I naprawdę Bóg, Bóg błogosławi nam na każdym, na każdym kroku. Przyjmuję łaskę i oświadczam wszystkim ludziom wszem i wobec, że jestem kochana, jestem piękna, jestem atrakcyjna, jestem dobrą mamą.
I jest to niezwykle trudne do zrobienia, przebaczenie samemu sobie. I myślę, że to było najtrudniejsze w tym całym procesie, żebym, żebym sama przed sobą przyznała, że ja sobie daję drugą szansę, że ja zasługuję na drugą szansę i, i że Bóg może używać nawet mnie, nawet mnie z takim bagażem doświadczeń. Dalej jestem sama, ale nie mam już teraz poczucia samotności. I jestem samotną matką, ale nie jestem już samotna.